Jurmo, wyspa piratów, diabelskich pól i tajemniczego labiryntu. Porcik na wysepce Jurmo. Bojki, bojki, dużo bojek. Jest jeden dosyć wygodny pomost pływający. Pozostałe bojki, owszem, można złapać, ale trzeba podejść do takiego falochronu kamiennego. Daje się oczywiście tak stanąć, jak ta motorówka, nie ma problemu. Tutaj kafejka, toalety, sauna, tam dalej tutaj jakaś informacja turystyczna, prysznic. piętnaście euro za pierwszą noc, dziesięć za kolejne, nie ma prądu. Z porciku drogą na wzgórze. A na wzgórzu słup ze święta Midsummer. Widok ze wzgórza na niewielką wioskę rybacką i lasy. Dzisiaj sporo jachtów na morzu, piękna pogoda, delikatny wiaterek, świetne warunki. Kaplica na wyspie Jurmo, skromniutka, drewniana, bardzo prosty wystrój w środku i śliczny model żaglowca. Zobaczcie, ile szczegółów. Diabelskie pole. Setki, tysiące, może nawet setki tysięcy kocich łbów, otoczaków tworzą taką quasi pustynię kamienistą na wybrzeżu. Kilka dobrych kilometrów swego rodzaju kamienistej plaży.
Kiedy ma się pod ręką tyle kamieni wokół, można się pokusić o stworzenie takiego tajemniczego labiryntu, który miałby ewentualnie nam zapewnić szczęście, bezpieczeństwo na morzu, duże połowy rybakom. Czasami mówi się o jakichś dziewicach i rytuałach związanych z tymi labiryntami. Tak naprawdę nikt do końca nie wie, czemu służyły, a ten konkretny wcale nie jest wykluczone, że zrobili sobie dla zabawy turyści. Czy to jest labirynt starożytny, a może prehistoryczny? Cóż, trudno się tu dopatrzyć jakichś konkretnych kształtów, czy jakiegoś układu zamierzonego przez człowieka. Równie dobrze mógłby to być jakiś piarg. No ale przyjmijmy, że jesteśmy w miejscu ważnym, a skoro tu dotarliśmy, to jak zwykle miejmy nadzieję, że szczęście będzie nam dalej dopisywać. Idylliczne wody wokół wyspy Jurmo wyglądają tak spokojnie dzisiaj, ale tak naprawdę są wodami pełnymi niebezpieczeństw i podczas sztormów, mglistych nocy deszczowych trudno się tu zorientować, którędy statek ma płynąć. Mieszkańcy wyspy trudnili się przez lata procederem niecnym dosyć, a nawet bardzo. Mianowicie rozpalali ogniska, które zwodziły żeglarzy na manowce. I zatopione czy też uszkodzone statki rabowali, a ich załogi wybijali. Skończyło się to dla mieszkańców Jurmo niezbyt korzystnie, ponieważ jeden z królów szwedzkich uznał, że tak być dłużej nie może. Wysłał tu wojsko i wyrżnął mieszkańców do nogi, spaląc również wyspę. Krótko mówiąc, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe.
I żeby nie kończyć w takim krwiożerczym, ponurym nastroju, pokażemy Wam miejsce, w którym się kąpaliśmy. Niedaleko portu, z widokiem na wioseczkę. Woda chłodna, ale przejrzysta. Chłodna, bo już jesteśmy niemalże na otwartym Bałtyku. Jak widać, w stronę portu zmierzają kolejne jachty. Rano było dosyć pusto. W tej chwili już jest chyba ze dwadzieścia jednostek. Zapraszamy do zasubskrybowania naszego kanału i oglądania naszych filmów. Czołem!